Jeśli jesteś wrażliwy i bardzo reagujesz mocno, boleśnie na ocenę z zewnątrz, jeżeli czerpiesz z zewnątrz, szukasz akceptacji na zewnątrz, bo nie masz jeszcze tego w środku, to obserwuj się w relacji z ludźmi i obserwuj, jakie mechanizmy obronne ego stosujesz, jakie mechanizmy obronne małego dziecka stosujesz. Ktoś ci coś powie, może to być atak. Coś ci ktoś powie, może być obrona, tłumaczenie. Ktoś ci coś powie, może być unik. Ktoś ci coś powie, to może być bardziej zaśmiewanie niż to, co przed chwilą <laughs> swojego bólu. To są wszystko mechanizmy obronne małego dziecka, które wykształciło, żeby przetrwać. I to jest okej, tylko mając tego świadomość, bo kiedy je stosujemy, wchodzimy w energię małego dziecka. Żeby to uleczyć, no to trzeba to przyobserwować, zobaczyć, jak się zachowuje w trudnych sytuacjach i obserwować, skąd coś takiego mam, po co to przyszło i patrzeć, tak? Patrzeć i za każdym razem, kiedy zadziałam reaktywnie, no okej, zadziałałem reaktywnie, bo tylko to znam, tylko to znałam, ale teraz się uczę i się od tego uwalniam przez to, że jestem świadoma tych mechanizmów. Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.